Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie wiem, czy wam się podobał ten dym, mi się podobał. Zapraszam wszystkich do Hellcase'a. No i dobra, ostatnio sobie otwieraliśmy Fizzy Popy, znaczy Fizzy Popy Retake Collection skrzyneczki. Sprzedamy sobie oczywiście wszystko i idziemy sobie na stronę główną. Disco Battle Event. Jeżeli chcesz wziąć udział w Disco Battle Evencie, zapamiętaj, żeby wbić sobie kod Cierpikuu przy doładowaniu. Da Ci to 10% do Twojego doładowania oraz 0,70 dolka na otwarcie pierwszej skrzyneczki. A dzisiaj robimy sobie wielki test tych oto tutaj skrzyneczek. Macie jeszcze coś takiego jak Circus Dropland, więc tutaj możecie sobie ekskluzywne paczki otworzyć, dzięki którym będziecie mogli sobie otwierać za friko skrzyneczki. Warto. Dobra, ale jeszcze zanim tam przejdziemy, odbieramy sobie nasze tikety. Nasze tikety, no w sensie wartagi. No i otworzymy sobie ich parę, żeby oczywiście zarabiali na nas agenci, bo, że tak powiem, no muszą zarabiać na nas. No i niestety trafiliśmy tutaj tego najgorszego, najbardziej wątłego ziomeczka. <laughs> Strasznie wątły ziomek. Oj, bardzo wątły. No tutaj średnia półeczka, średnia półeczka, swacik, dobra. Dalej. Mógłby nam się trafić ten najlepszy, mógłby nam się trafić ten najlepszy, ale już zniknął, już zniknął i znowu wątły ziomek. Dobra, jeszcze z jednego, albo ze dwa jeszcze razy otworzymy. Niech tam wpadnie jakiś dobry ziomeczek i niech zarabia nam jak najwięcej. Będzie to... O! 144 medyk, okej, elegancko, to mi się podoba. Jeszcze raz sobie klikniemy i uwaga, tum, turum, tum, tum, turum, tum, tego, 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 kurde. Okej, no, jest taki ziomek z zezem. <laughs> Ziomek ma zeza, bez kitu. Jeszcze raz, ostatniego ziomka otwieramy. Ostatniego ziomka otwieramy, niech zarabiają. I dawaj tego, dawaj. Dało nam najlepszego, patrzcie, 528 wartagów. Wow. No i tutaj to mi się podoba. FBI, FBI, open the door. <laughs> Dobra. Niech nam zarabiają wartagi, a ja poczekajcie, czy ja mogę otworzyć jakąś skrzynkę? No mogę niby tego szoka, ale w sumie zbieramy na Vortexa, zbieramy na Vortexa. Dobra. Idziemy sobie otwierać te skrzyneczki. Dobra, skrzyneczka retro. Skrzyneczka retro. Co w niej ciekawego? Monster Mashup, Neo-Noir i w zasadzie chyba tylko te dwa skiny mnie interesują. Decimator mi się niezbyt podoba. Próbujemy. 20 dolków, 5 skrzyneczek, let's go. Zobaczmy, co się stanie. I uwaga, tu, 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 Stal Disruption. O, dobra, 16 dolarów. Ja coś stąd chcę? Nie. 16 dolarów, 4 dolarki w plecy.
Zobaczymy, jak na kolejnych otwarciach. I tutaj, uwaga, uwaga, Sputnik, Naga, Roll Cage, Chroma, Aberration i Naga, więc tutaj 18 dolarów. Dobra, bardzo ładnie, ale nic z tego nie chciałem. Z tych skinów oczywiście, więc sprzedaję i let's go next. Monkey Business na katak. No tutaj może być spoko, tu może być spoko otwarcie. 12 dolarów. No, jak ja mówię, że jest spoko, to znaczy, że nie jest spoko. Poproszę Monster Mashup albo AWP Neo Noir. AWP Neo Noir lub Monster Mashup i będę happy w chuj. Dobra, Monkey Business. 24 dolary. Chciałem powiedzieć, że będzie chujowo, ale jest dobrze, bo 4 dolarki na plus wyszły. Także luksusowo. O, jeszcze Desolate Space nie jest zły w zasadzie. Więc w sumie mamy Desolate Space'a. Zostawimy go sobie, chociaż jest field tested. Ale dobra, zostawimy go sobie i lecimy do kolejnej skrzyneczki. Lecimy sobie do kolejnej skrzyneczki, skrzyneczka Funky. Skrzyneczka Funky. Co tu mamy ciekawego? No, Asimowek, Printstream, Player 2, Red Coat, Man of War, Black Lotus, Hellfire, Desolate Space spoko. Co stąd jeszcze jest ciekawego? Tutaj nie, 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 nie. No i tak Hypnotic może być też spoko. Ile ona jest warta? No niedużo, ale okej. Dobra. 5, 40 dolarków jedno otwarcie kosztuje. Więc wydaje mi się, że niezbyt dużo tego otworzymy, ale coś tam otworzymy. 40 dolarów, ok. 16 dolarów. Pierwsze otwarcie, bym powiedział, wręcz tragiczne. Wpadło. Zobaczymy, jak drugie otwarcie. No niby jest Elite Build i Atheris. 39, dobra, na 0. Sprzedajmy. Jeszcze raz. No teraz jak nie da dobrze, to się wkurwię. Się wkurzę trochę, przepraszam. Nie będę już bluzgał, bo nie powinienem. 40 dolarów było poprzednio, teraz mamy 30. Dobra, ostatnie otwarcie. Jeżeli będzie poniżej 40, to lecimy na następną skrzynię, ponieważ ta może nam dzisiaj niestety nie chcieć nic ciekawego wyrzucić. Jest Mecha Industries z tego, co widzę, i 19 dolarów. Dobra. Lecimy dalej, lecimy dalej. Skrzyneczka Grow. Skrzyneczka Grow. Co tu mamy? No jest Talon. Jest Talon Scorched. Ocean Drive, The Emperor ładny, The Empress ładny, Bloodsport ładny, Temoku fajny, Golden Koi nie podoba mi się, Headshot też nie, Printstream piękniutki, Traitor Letmuseko, o, tutaj ten Famasik jest świetny, Phoenix Fox spoko, USP Orion, Lux, Desert Eagle, Kumicho Dragon, bardzo fajny. No i ta Zirka też nie jest zła, dobra. 80 dolków jednym kliknięciem, zobacz, ze 3 razy sobie na pewno to kliknę. Zobaczymy, jak to poleci. Jest Emperor, jest Headshot. 50 dolarów, to chyba nie będzie 80. 37, tu, tu. Dobra, jeszcze raz. Drugie otwarcie nas zaskoczy.
No i tak chyba nie zaskoczyło. Chyba nie zaskoczyło. 63 dolary. No już trochę lepiej. Trzecie ostatnie otwarcie. Jeżeli nie będzie minimum 80, lecimy dalej. I czy to będzie 80? Wydaje mi się, że chyba nie. 99. Dobra, czyli możemy jeszcze raz kliknąć. Więc teraz, jeżeli nie będzie 80, lecimy dalej. I uwaga, tu, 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 no nie będzie 80. To otwarcie na pewno nie da 80. Jestem tego pewny. 38. Cóż, tak los zadecydował. Dobra, skrzyneczka Bugi. Skrzyneczka Bugi, no tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć noży, jedne rękawiczki, Lightning Strike AWP. Swoją drogą ostatnio sobie ją wypłaciłem. Onitaji. Wypłaciłem sobie ją z HellCase'a, tak. Printstream przepiękny, tutaj to przepiękne, tutaj no też jest piękny kałaszek, Kwarantanna Lux, Fuel Injector świetny, Ocean Drive spoko, Emperor spoko, Golden Coin przepiękny, Wildfire przepiękny, Empress spoko, Bloodsport super, Golden Coin nie podoba mi się, Headshot się nie podoba, Traitor taki se, Let Museko taki se, Nightwish przepiękny, Noah Noir spoko, Whiteout spoko, Frontside Missy średni, Orion świetny, a tutaj Desert Kumisho spoko, Zirka w miarę git, 181 kliknięciem, ja cię kręcę. Czy to będzie 180 dolarów? Proszę o to. Rękawiczki, mamy rękawiczki, mamy rękawiczki. Uwaga, mamy rękawiczki Caution. I uwaga, będzie to 180 dolarów. Jest 400 dolarków. Maśniutko, field tested rękawiczki Caution. Pięknie, to jeszcze raz sobie klikniemy. Mamy pierwsze rękawiczki, także... Jest Gamma Doppler, jest Gamma Doppler. Ojojoj, aż mnie nadgarstek zabolał. Mamy Gamma Doppler Flip Knife'a. 731 dolarów. Decimatorki sprzedajemy, ale tutaj świetnie daje. Dzisiaj świetnie daje. Dwa otwarcia, dwa idealne. Czy trzecie otwarcie będzie piękne? No, trzecie otwarcie jest Orion. Jest Orion w zasadzie. Ale to jest tylko 100 dolarów. Dobra, ile ten Orion jest warty? On jest w ogóle field tested. Ok, to sprzedajmy. Jeszcze raz kliknijmy. Jeszcze raz kliknijmy i proszę. Jeszcze raz daj coś. Jeszcze raz daj coś. No i niestety nie dało, ale tutaj naprawdę dwa pierwsze otwarcia fenomenalne. Fenomenalne otwarcia. Zaraz zobaczmy sobie, jak to wygląda. Dobra, wiecie co, tego Desolate Space'a sprzedam. Mamy tutaj te dwie rzeczy, więc w zasadzie 1000 dolarów. Jesteśmy już do przodu. To było Buki, a teraz skrzynia disco. Tak? Tak, skrzynia disco, skrzynia disco. No jest, tutaj jest naprawdę grubo. Lorca, Slaughter, Gamma Doppler, Fire Serpent, Imminent Danger, X-Ray, Vulcan, Printstream. Ten mi się nie podoba, Asimov spoko, Film Confirmed, Hot Rod, no jest tutaj naprawdę sporo. Tylko pytanie, 375 dolarów, a mnie stać tylko na ile? Jezu, na dwie skrzynki mnie tylko stać. Dobra, wiecie co?
Dla kontentu sprzedajmy rękawiczki. Dla kontentu sprzedajmy rękawiczki. Już trudno, wejdźmy sobie w skrzynię disco. 5 i raz kliknijmy. Proszę, daj tu coś. Daj nam coś pięknego, daj nam coś pięknego, daj nam szczęście i jest lipa. A nie, kałach Case Hardened. 437, no Case Hardened uratował. Nie ma co ukrywać, ale Case Hardened kałaszek uratował. Zostawiamy sobie, chociaż on jest Battle Scarred, to go sprzedajmy i jeszcze raz. Jeszcze raz kliknijmy, proszę. Piękna skrzyneczka, daj tu coś dla cierpiczka, daj coś dla cierpiczka i tu jest tragedia, tu będzie tragedia. Tu będzie tragedia i 332 dolary. Ej, w sumie aż takiej tragedii nie ma, bo tylko troszeczkę żeśmy stracili. Trzecie otwarcie, proszę. Pod dobry content. I uwaga, print stream, to. No, tu już jest tragedia na pewno. <laughs> 182, tak jak myślałem. No dobra. Ale ostatnią skrzyneczkę nie będę otwierał teraz, tylko w następnym odcinku otworzymy sobie najdroższą skrzyneczkę za 120 dolarów. Zobaczymy, co nam z niej poleci. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Łapeczkę w górę zostaw, komentarz zostaw i widzimy się w następnym odcinku. Nara!